Witaj w najnowszym pączku! Standardowym zabiegiem stosowanym przez innych sprzątających domowników jest wymuszanie na tobie poczucia winy, że oni akurat wieszają pranie, a ty grasz sobie na swoim Nintendo. Nie daj się wciągnąć w ich gierki. Imieniny dziś obchodzą Cieszygor, Eutychia i Ryszard. Wszystkiego najlepszego. N- Zbliżają się wielkimi krokami święta wielkanocne. Te święta kojarzą mi się z dzieciństwem i troszeczkę nakłamałem w poprzednich odcinkach, mówiąc, że jestem chłopaczkiem z Radomia. Ja mieszkam w Radomiu czternaście lat. Urodziłem się w Grudziądzu na północy Polski i w Grudziądzu, tam gdzie się urodziłem i spędziłem pierwsze lata swojego dzieciństwa, wielkanocną tradycją było to, iż prezenty przynosił nie kto inny, ale króliczek. Pamiętam, w przedszkolu dostawaliśmy paczuszki ze słodyczami i króliczek je przynosił i była atrakcja. A później, gdy przeprowadziłem się do Radomia, to nagle y, ludzie nie wiedzą, o co chodzi, jaki króliczek, o czym ty gadasz w ogóle, jaka tradycja, jakie prezenty. Wielkanoc to strasznie smutne święta. Ciekawym jest to, że w Australii zamiast króliczka prezenty przynosi Bilby, taki fajny torbacz z dużymi uszami. A to wszystko dlatego, że króliczki i zajączki są tam znienawidzone przez to, ile narobiły szkód, jak bardzo się rozmnożyły. A co do dziwnych tradycji, no to popatrzcie na Hiszpanię. Wielkanocne procesje. Aha. Uuu. Ła. Mało wam? To chyba nie widzieliście, co dzieje się na Filipinach. Nie, na pewno widzieliście, co roku o tym trąbią, tak? Tu się biczują, tam się krzyżują, po prostu w ten oto sposób świętują zwycięstwo nad śmiercią. My mamy pisanki, kiełbaskę, święconkę, no i śmigusa dingusa. Świętem na dziś jest Wielki Piątek. W nadchodzących świętach życzę wam wszystkim, drodzy kochani ateiści, żebyście sobie odpoczęli, żeby wam smakowała kiełbacha. A wszystkim wierzącym życzę, aby zmartwychwstały Chrystus naprawdę był zmartwychwstały w waszych sercach przez cały rok. Ja już będę się żegnał i powiem, że nie robię sobie świątecznej przerwy, więc widzimy się jutro o godzinie dziewiętnastej. Właśnie zjadłeś pączka.